Yeah, taking these chances. They wouldn't give me the answers, so I gotta go out and get it. I'ma hold them all for ransom.
Siemanko, dla MMA.pl, Adam Lewicki, a ze mną Maluba, dziewczyna Maćka Rataja. No co ty sobie pomyślałeś, gdy na tej scenie za nami były takie dymy?
Wiesz co, ja byłam lekko podjarana, bo ja lubię, jak ktoś przydymi i uważam, że w tym pojedynku właśnie brakowało odrobiny pikanterii. Czy mi się to podobało? Wiesz co, na pewno gdyby to było bardziej kontrolowane, bo chyba Meduza sobie nie zdawał sprawy z tego, że w takich sytuacjach można też się skontuzjować, a jakby jutro nie było walki, to on też by nie zarobił pieniędzy, także... <laughs>
Czy Maciek zareagował w taki sposób, jak byś myślała, czy poznałaś troszkę nowe oblicze?
Wiesz co, myślałam, że Maciek będzie spokojniejszy, nie? Że odpuści, bo Maciek...
A tam było takie 15 sekund, gdzie już widać było, nawet z nim rozmawiałem.
Wiem, bo wiesz co, ja też to nagrywałam gdzieś tam. Ja sobie to po tym wszystkim przeanalizowałam, obejrzałam jeszcze raz moją relację, bo to wszystko mam nagrane. I wiesz, i zobaczyłam tę moją relację i zobaczyłam, że tam, wiesz, Maciek się wyrywał, nie? Że w końcu gdzieś tam się nabuzował. No ja nie ukrywam tego, że ostatni tydzień z Maćkiem jest po prostu straszny. Naprawdę, jest po prostu tak nieznośny. Już tak buzuje w nim ten cały testosteron, że ja już naprawdę chciałabym, żeby było po tej walce, więc myślę, że dzisiaj po prostu troszkę już zeszło to z niego, zachowując się tak, a nie inaczej. O.
Uważasz, że Meduza przesadził mocno?
Wiesz co, na pewno troszkę przesadził, nie? No bo tak jak mówiłam, no trzeba uważać, żeby te dymy były lekko kontrolowane, żeby tych nie było jakiejś tam później kontuzji i tak dalej. To tylko w tym kierunku może troszkę przesadził, ale to, że były dymy, ja lubię dymy i wy też lubicie dymy, o co chodzi? <laughs>
Maciek mówił, że pytałem się go, czy widział twoją reakcję tam gdzieś kątem oka, to później powiedział, że no chyba Maluba była spokojna, pewnie myślała, że to ustawione.
Nie, ale właśnie wiesz co, nie, w ogóle Meduza dzisiaj bardzo dużo do nas zagadywał, jak oglądaliśmy Ergo Arenę. Pytał o takie różne rzeczy, nie wiem, typu dieta, takie wiesz, luźne gadki, sru, tu, tu. Ja sobie myślę, co to takie...
Uśpić czujność może.
Tak, ja sobie myślę, kurde, to jest jakaś gra psychologiczna, on coś szykuje, nie? Ale wiesz, no my z Maćkiem też nie jesteśmy jakimiś tam, wiesz, dzieciakami z pierwszej łapanki, którzy, wiesz, o, Meduza, wiesz, chce się zakolegować, ale fajnie. Nie, my nie będziemy się nigdy kolegować. Po tym, co powiedział o mnie na rundkach, ja już mu powiedziałam, co myślę na jego temat poza kamerami, bo ja nie muszę dla atencji mu gdzieś tam, wiesz, wygarniać pewnych rzeczy. Dla mnie temat jest zamknięty, szanuję go jako człowieka, nic do niego nie mam, ale na pewno nie będziemy się kolegować nigdy.
Nie wiesz, czy trener Antek Chmielewski coś się odzywał, dzwonił, pisał po tych dymach?
Wiesz co, nie wiem, bo po tych dymach w ogóle podeszłam do Maćka, ale Maciek, wiecie, no, ja Podejść, ja chciałam podejść, jak taka kochająca dziewczyna, tak podejść, to coś się stało?
Wyłączony. Przytuli.
On tak popatrzył na mnie i myśli sobie, nie no, wyjdę na jakąś pizdę zaraz, nie? I on tak tylko popatrzył na mnie, mówi, coś tam sobie odpowiedział i poszedł. Więc jeszcze nie miałam okazji z nim porozmawiać, ale widzę, że sobie tutaj lata po wywiadach, więc o, jest tam, jest tam.
O, idzie za nami. Idzie za nami.
No myślę, że jest okej wszystko. <laughs>
No dobrze, no to jak myślisz, jak jutro Maciek, z jakim nastawieniem wyjdzie na walkę?
Na pewno opanowanym, spokojnym, ma swój plan, chyba do mnie dzwoni.
Tak.
Czekajcie.
Maciek, tu jesteśmy!
Maciek, zapraszamy cię na wywiad, chodź.
Tu jesteśmy! Maciu!
No tu na wywiadzie jestem.
Tu, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, nie w to prawo, w to drugie.
Maciek! No, dobra, kończę, bo jestem na wywiadzie, ej.
No czekaj, zaczekamy na Maćka, będzie ciekawie.
<laughs> Dobra, czekamy. Chodź, na wywiad mam.
No wypytujemy.
Szybko, bo musisz ważną rzecz jedną załatwić.
Tak?
Z naklejkami, no.
No dobra, to kończymy.
No wiem, już ogarniam.
No nie zgaduj się, no bo nie, nikt nie przyjedzie tego wtedy.
No i właśnie tak o tym mówiłam, że tak jest przez cały tydzień, nie?
No nie, no bo to jest tak właśnie, że jak teraz tego nie załatwimy, to nikt tego nie zrobi, a ty wiesz, że jest w swoim świecie.
To druk 24 godziny jest i ja to ogarniam teraz.
Ale trener nie będzie jechał w nocy po to, no. Jak chcesz, no to sobie znajdź sama osobę z Warszawy, która to przywiezie.
Mowa oczywiście o Antonim Chmielewskim. Dobra, no.
Dobrze, no to w takim razie co? No
No ale dobra, no i jeszcze chciałam powiedzieć, że zapraszam was jutro na walkę Maćka, dlatego że do oktagonu wychodzę z nimi ja.
o właśnie, coś ma być śpiewane, słyszałem.
Tak, jest premiera mojego nowego kawałka, także szykuję coś fajnego. Wiem, że i tak będziecie hejtować, ale ja uważam, że ten kawałek jest bardzo fajny, także zapraszam do oglądania. Jeżeli chcecie napisać niemiły komentarz, to również zapraszam. <laughs>
W takim razie zapraszamy. Maluba co? No to w takim razie mało stresu jutro życzę.
Jasne, nie, my jesteśmy naprawdę wyluzowani z Maćkiem. Nie, nie ma tego stresu.
No to powodzonka.
Dzięki.
Na razie.
Yeah, taking these chances. They wouldn't give me the answers, so I gotta go out and get it. I'ma hold them all for ransom.